Hej kochani, dzisiaj Armand. Zapraszam. Oczywiście pamiętajcie, żeby stawić subskrypcję dla tego kanału i łapkę w górę. Wielkie dzięki. Halfdan Ullmann Tolden wyreżyserował ten film, również napisał scenariusz do tego filmu, a film jest w ogóle duńskim kandydatem do Oscara, już potwierdzone info. A sam film opowiada historię pewnego incydentu szkolnego wśród młodych chłopców i wezwani są rodzice do omówienia tej sprawy wraz z nauczycielką, aby porozmawiać o zaistniałym incydencie. Jednocześnie nawiązuje się pewien zgrzyt między rodzicami tych dzieci i unikany jest pewien skandal szkolny, aby ta sprawa nie wyszła na światło dzienne również do innych osób w tej szkole. Więc jest to film o ciekawym koncepcie. Nie jest to zbyt oryginalny koncept. Mieliśmy już, wiecie, zebrania rodziców, gdzie pewne rzeczy wychodzą. Tutaj można powiedzieć, że mamy tą ograniczoną przestrzeń, właśnie jednak ograniczamy się do tego budynku szkoły, ewentualnie przed szkołą i pewną ograniczoną przestrzeń, która tam jest. I to pozwala nam jakby troszeczkę skupić się w tej intensywnej atmosferze. Troszeczkę nie ma za bardzo gdzie uciec w tym momencie, ale zaczyna się dość spokojnie, zaczyna się od rozmowy, od spotkania rodziców, choć nie powiem, już ten dramatyzm jest budowany od pierwszych scen. W momencie, kiedy nauczycielka próbuje się naradzić z radą szkolną, tutaj też jest trzymana ta tajemnica przed widzem. Potem, kiedy przychodzą rodzice po rodzicu i dosłownie jak intensyfikowany jest ten stukot butów, obcasów idących właśnie po korytarzu, aby dodać takiego większego dramatyzmu. Jednocześnie mamy dużo w ogóle ujęć profilowych i ujęć frontalnych jakby naszych bohaterów. Jakby te ujęcia bardzo bawią się tą perspektywą, ale głównie zauważyłam, że dużo jest tam profili pokazywanych. Tak jakby można powiedzieć, nie, już się śmieję tak metaforycznie, profilowanie tych ludzi, bo oczywiście incydent jest dość poważny, ale jak zwykle są dwie strony medalu, prawda? I jest ciężko zadecydować, czy to faktycznie miało miejsce, czy jednak to się nie wydarzyło. Powiem szczerze, jako aktualnie była nauczycielka, bo już nie pracuję w zawodzie, Bardzo wczuwałam się w rolę tej młodej nauczycielki Suny, tak chyba powinnam to odmienić, bo ona nazywała się Suna. I bardzo wczuwałam się w jej rolę, jeżeli chodzi o takie rozmowy z rodzicami, jeżeli chodzi już o poważniejsze sprawy i to, jak czasem otrzymujesz brak pomocy, jeżeli chodzi o jakieś takie konkrety i ten stres, żeby ująć to w jak najbardziej odpowiednich słowach, szczególnie, że no ona tutaj też współpracowała z rodzicami, którzy, można powiedzieć, mają już dość wysoką pozycję, jeżeli chodzi o karierę i w ogóle, więc ja bardzo odczuwałam, chyba to była postać, w którą najbardziej się wczułam, może po prostu przez moje jakieś takie przeżycia i to, jak ona próbuje zobaczyć tą perspektywę różnie, w sensie rozumie tą część, ale rozumie tą część, jakby nie było jej przy tej sytuacji, a też nie stara się demonizować dziecka albo dzieci, więc no bardzo ciekawe to było, ale oczywiście gwiazdą tutaj naszą jest Renatka, czyli Renate Reinsve, która no błyszczy jak zawsze, bo jest wspaniałą aktorką, ale też partnerującej tutaj osoby, bo części tych aktorów nie znałam, to są aktorzy duńscy, ale poradzili sobie świetnie. To, jakie zbudowali napięcie, to w ogóle, jak ten film odkrywa nam karty po troszeczku i dowiadujemy się, jakie mogą być relacje między tymi różnymi osobami, to zaczyna być ciekawe. Oczywiście są pewne tajemnice, jest pewna dziwność w tym filmie i ja mam wrażenie, że wiele ludzi może się odbić od tej dziwności, bo ja sama troszeczkę się odbiłam od tej dziwności. W niektórych momentach jest taka pewna scena przekazywania informacji i nasza Renatka reaguje dość nietypowo na tą informację. I powiem Wam szczerze, że ja po prostu miałam takie okej, ja rozumiem, że gramy, <laughs> rozumiem, że to ma być Oscar, ale dla mnie to było lekko przeciągnięte. Oczywiście potem to ma sens fabularny, co się dzieje. To ma sens, jakby ta dziwność ma sens, bo tutaj zaczynają się pojawiać pewne metafory i jest to używane dobrze i jest tutaj też dużo przez metafory takiej wolności, a jednocześnie trochę takiej historii o przemocy. Szczególnie właśnie w pewnych scenach tańca jest dużo takich przemocowych ruchów, jest dużo takich uprzedmiotawiających ruchów i są one dość mocnym środkiem przekazu, ale nie ukrywam, że niektóre sceny są dla mnie troszeczkę za daleko przegrane i jakby to nie jest minus. W sensie też nie uważam, że ten film mnie bardzo zaskoczył. Uważam, że to jest dobry film. Uważam, że ja weszłam w ten klimat. Uważam, że Można tutaj poddać się pewnej manipulacji bądź nie, bo też bardzo ciekawe pytanie się pojawiało po seansie i pewien QR kod, więc możecie spróbować, jeżeli u Was na seansie będzie tak samo. Ale ja uważam, że to było naprawdę dobrze zagrane i dużo ciekawych wizualiów, bo to, co mi się podobało, jest ten taki efekt piaskowania, czyli taki efekt starego filmu, co daje taki nordycki, nie mogę powiedzieć nordycki, skandynawski vibe, bo nordycki to by było z Norwegii, skandynawski vibe tych filmów. Ale no, mojego ulubionego a propos nauczania, czyli polowania, to raczej nie przebiło, bo to jest dobry film, nie przebija polowania, bo polowanie, jeżeli nie oglądaliście z Madsem Mikkelsenem, to bardzo Wam polecam. To jest o panu pracującym w przedszkolu. I porusza też również ciekawe tematy, można powiedzieć, około tego filmu, bo nie chcę Wam tutaj zdradzać, ale też ciekawe jest pokazanie tej cyrkulującej przemocy w rodzinie, w sytuacjach socjalnych, może troszeczkę w społeczeństwie. Jest dużo tematów, jak moglibyśmy odebrać ten film. Chociaż ja wciąż zastanawiam się nad rolą woźnego w tym filmie, więc jeżeli macie jakąś teorię na temat roli woźnego, co on znaczy w tym filmie, to ja z chęcią o tym przeczytam, bo ja mam mieszane uczucia, a nie chcę tutaj na razie mówić, ponieważ to by było spoilerem, więc możemy porozmawiać o tym w komentarzach. Ja mam pewnego rodzaju swoje przewidywania, ale też posłucham z chęcią waszych, jeżeli oglądaliście. Jak już mówiłam o tych close-upach i o tej kamerze, to też dużo Dutch angles tutaj się pojawia, czyli tej takiej ruchomej kamery, która troszeczkę zaburza nam tą prostą linię. Ale myślę, że tutaj też jest dużo jakichś takich traumach i nieporadzeniu sobie z tymi traumami i troszeczkę obwinianiu innych za nasze traumy i jakiejś takiej mściwości w ogóle. Uważam, że podobała mi się ta metafora, chociaż była dość prosta, jeżeli chodzi o deszcz i jaką funkcję ma deszcz w tym filmie, można tak powiedzieć. Uważam, że dość prostą, ale wciąż wizualnie atrakcyjną. Jest tutaj dużo scen właśnie z bardzo bliska i pojawia się tutaj pewne napięcie między różnymi bohaterami, które dodatkowo dodaje klaustrofobii przez to, że jesteśmy zazwyczaj w tych jednych pomieszczeniach albo właśnie w tym jednym budynku szkoły. I jeżeli lubicie jakieś takie manipulacje wizualno-tekstowe, jeżeli lubicie, jeżeli ten film daje Wam pewne informacje, potem dodaje kolejne, które zmieniają Waszą perspektywę, to myślę, że to może być ciekawa produkcja dla Was. I jest ona prosta w formie, mam wrażenie, że zawiera dużo jakby w innych warstwach i jest tam głębsza. I myślę, że no ciekawie będzie odpowiedzieć sobie na pytanie, Czy tak się stało, czy tak się nie stało? Więc to już tak naprawdę zależy od Waszej interpretacji. Ja ogólnie uważam, że to jest dobra produkcja. Oczywiście będę czekała też na inne filmy oscarowe, aby ocenić, jak ten wyróżnia się na ich tle, bo może się okazać, że faktycznie był bardzo dobry w porównaniu do innych. Ale uważam, że to był naprawdę bardzo dobry film. Jednak czegoś mi tam zabrakło i niektóre momenty były dla mnie za mocno. Mimo że ja lubię czasem przeszarżowanie, to tutaj po prostu to były dla mnie znane schematy szarżowania i może po prostu dlatego do mnie to nie trafiło. Ale ogólnie tematyka nie jest też odkrywcza, ale jest ciekawa. Jest to ciekawe przedstawione, dlatego mówię, forma dość prosta, warstwy dość ciekawe i może bardziej również Was to zainteresuje. Więc ja Wam pięknie dziękuję za oglądanie. Oczywiście piszcie, co Wy sądzicie o tym filmie i z chęcią poczytam Wasze komentarze. A ja pięknie Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Hej!